Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że zło może kryć się nawet w miejscach i ludziach najbliższych nam, być może w przyjaciołach, członkach rodziny, których głęboko kochamy, a nawet w tych, którzy w naszych oczach nigdy nie byliby w stanie odejść od dobra? Ojciec Pio z Pietrelciny, święty znany ze swoich duchowych zmagań i walki z samym diabłem, pozostawił nam cenne ostrzeżenia dotyczące tej często niewidocznej rzeczywistości. W tym filmie zagłębimy się w objawienia i nauki Ojciec Pio, aby zrozumieć, jak rozpoznać obecność złych wpływów wokół nas. To coś więcej niż zwykła nauka. To podróż, która wzmocni Twoją wiarę, ochroni tych, których kochasz i pogłębi Twoją wiedzę duchową. Treść ta jest skierowana szczególnie do Ciebie, katoliku, który pragniesz naśladować przykład świętych i żyć zgodnie z wezwaniem do ciągłej czujności. Bądźcie trzeźwi i czujni. Wasz przeciwnik diabeł krąży wokół jak ryczący lew, szukając kogo pożreć. Pierwsze Piotra pięć osiem. Zostań z nami do końca, ponieważ oprócz nauki rozpoznawania znaków zostaniesz zaproszony do odmówienia potężnej modlitwy, zainspirowanej samym Ojcem Pio, aby duchowo chronić swój dom i rodzinę. Ojciec Pio z Pietrelciny, kanonizowany jako świętego Pio w dwa tysiące drugim roku przez świętego Jana Pawła drugiego, jest jednym z najbardziej znanych i czczonych świętych Kościoła katolickiego. Urodzony jako Francesco Forgione w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku w małym miasteczku Pietrelcina we Włoszech, od najmłodszych lat wykazywał głęboką wrażliwość duchową. W wieku pięciu lat wyrażał już pragnienie oddania swojego życia Bogu, a w wieku piętnastu lat wstąpił do zakonu braci mniejszych kapucynów. To, co czyniło ojciec Pio tak wyjątkowym, to niezwykły zestaw mistycznych darów, które towarzyszyły mu przez całe życie. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku otrzymał stygmaty, rany Chrystusa, zjawisko, które trwało przez pięćdziesiąt lat i przyciągało tysiące wiernych do klasztoru w San Giovanni Rotondo. Ponadto święty posiadał dar bilokacji, czytania w duszach oraz duchowego i fizycznego uzdrawiania niezliczonych pielgrzymów, którzy do niego przybywali. Jednak to jego nieustanna walka ze złem uczyniła go prawdziwą duchową fortecą. Ojciec Pio toczył widzialne i niewidzialne bitwy z siłami demonicznymi. Wiele relacji opisuje, jak demon atakował go fizycznie w nocy, próbując odwrócić go od jego misji. Sam napisał w liście do swojego kierownika duchowego: Wróg nie przestaje mnie nękać. Pojawia się w różnych okropnych postaciach. Czasami czuję jego cuchnący oddech i słyszę jego krzyki. Atakuje mnie z przemocą, aby mnie zniechęcić, ale moja dusza spoczywa w Jezusie. Dzięki tym doświadczeniom ojciec Pio rozwinął głębokie zrozumienie duchowych pułapek i tego, jak zło próbuje przeniknąć nawet do najbardziej pobożnych domów. Jego rady i ostrzeżenia stały się dziedzictwem dla wszystkich chrześcijan, którzy pragną żyć uważnie i chronić duszę wokół siebie. Dzięki zrozumieniu życia i duchowej władzy, ojciec Pio, możemy teraz przejść do kluczowego pytania. Dlaczego zło zbliża się właśnie do osób, które najbardziej kochamy? Rozważając słowa ojciec Pio, nasuwa się nieuniknione pytanie, dlaczego wróg w swojej przebiegłości kieruje swoje ataki właśnie przeciwko tym, którzy są nam najdrożsi? Odpowiedź leży w istocie miłości i misji, jaką każda rodzina pełni przed Bogiem. Pismo Święte wielokrotnie ostrzega nas o centralnej roli rodziny w planie Bożym. Już od Księgi Rodzaju widzimy, że dom został pomyślany jako pierwsza przestrzeń wspólnoty i miłości, odzwierciedlenie samej Trójcy Świętej. Właśnie dlatego zły, nienawidzący wszystkiego, co jest obrazem Boga, stara się zasiać niezgodę, oddalenie i cierpienie w rodzinach. Ojciec Pio w swoich homiliach i poradach duchowych podkreślał, że wróg używa subtelnych środków, aby przeniknąć do domów. Niekoniecznie poprzez wyraźne przejawy, ale poprzez drobne podziały, nałogi, urazy i duchowe oziębienie. Mówił, diabeł nie zawsze musi ryczeć jak lew. Czasami szepcze jak wąż i niewielu to dostrzega. Ponadto żyjemy w czasach, w tysiące których sekularyzm i relatywizm moralny osłabiają wiele dusz. Oddalenie od sakramentów, utrata nawyku modlitwy i ciągła ekspozycja na treści, które deprecjonują sakrum, tworzą luki, przez które wkrada się zło. Ważne jest jednak, aby pamiętać. Nie mówimy tego, aby wzbudzać strach, ale aby budzić świadomość i czujność. Sam Chrystus napomina nas w Ewangelii Mateusza dwadzieścia sześć, czterdzieści jeden. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Jest to pilne wezwanie, aby każdy katolik przyjął rolę duchowego strażnika w swojej rodzinie. Ojciec Pio ostrzegał, że wróg często działa w subtelny sposób, sprawiając, że nawet najbardziej uważni mogą zignorować jego działania.
Dlatego rozpoznanie pewnych znaków może mieć kluczowe znaczenie dla ochrony osób, które kochamy. Oto siedem charakterystycznych oznak, które zgodnie z naukami Ojciec Pio i tradycją Kościoła mogą wskazywać na obecność złych wpływów w życiu przyjaciół lub członków rodziny. Drastyczne zmiany w zachowaniu bez wyraźnej przyczyny. Jednym z tysiąc osiemset pierwszych objawów może być nagła zmiana temperamentu lub postawy. Osoby wcześniej spokojne i życzliwe mogą stać się wybuchowe, wrogie lub skłonne do destrukcyjnych zachowań bez wyraźnego powodu. Ojciec Pio opisywał przypadki, w których osoby wykazywały niezwykłą niechęć do porad duchowych, reagując gniewem, gdy zachęcano je do skorzystania z sakramentów. Tego rodzaju opór może wskazywać na głębszą walkę wewnętrzną. Niechęć do tego, co święte, odrzucenie modlitw, sakramentów i obecności w tysiąc sto dziesiątym kościołach. Innym znaczącym znakiem jest odraza do tego, co święte. Osoby pod negatywnym wpływem duchowym mogą odczuwać dyskomfort, irytację, a nawet gniew, słysząc modlitwę, widząc krucyfiks lub wchodząc do kościoła. Ojciec Pio często doradzał, jeśli dusza niepokoi się w obliczu świętości, jest to znak, że światło Chrystusa zaczyna ujawniać ciemność, która w niej mieszka. Ten dyskomfort jest zatem sygnałem, abyśmy modlili się jeszcze gorliwiej. Ojciec Pio doświadczył tego na własnej skórze, często dręczony w nocy przez hałasy, uderzenia i niewidzialne ataki. Zalecał, aby w podobnych sytuacjach uciekać się do modlitwy i błogosławieństwa kapłana. Częste i bezpodstawne nieporozumienia w rodzinach zły nienawidzi jedności, a jedną z jego ulubionych metod jest sianie niezgody między członkami rodziny. Drobne nieporozumienia mogą przerodzić się w poważne konflikty, powodując podziały i oddalenie. Ojciec Pio twierdził, że pokój w domu jest pierwszym celem wroga. Radził wiernym, aby codzienna modlitwa rodzinna była tarczą chroniącą przed tymi atakami. Uparcie trwanie w grzechu i odmowa nawrócenia. Ciągły opór przed zmianą życia, nawet w obliczu wielokrotnych wezwań do nawrócenia, może być kolejnym sygnałem. Osoba taka może odrzucać spowiedź, unikać mszy świętej, a nawet wyśmiewać praktyki religijne.
Święty kapucyn mawiał, diabeł więzi duszę niewidzialnymi łańcuchami. Tylko łaska, osiągnięta poprzez modlitwę i poświęcenie, może ją uwolnić. Obecność przedmiotów lub praktyk okultystycznych. Wpływ demoniczny może być również ułatwiony przez używanie przedmiotów lub praktyk związanych z okultyzmem, amuletów, rytuałów, konsultacji z medium lub udziału w grach duchowych. Ojciec Pio zawsze ostrzegał przed niebezpieczeństwem tych otwartych drzwi. Nie igrajcie z ciemnością. Ciekawska dusza łatwo staje się duszą zniewoloną. Uczucie duchowego ciężaru podczas modlitwy za kogoś. Wreszcie wielu orędowników zgłasza uczucie ciężaru lub ucisku podczas modlitwy za określone osoby. Ta duchowa reakcja może wskazywać, że w niewidzialnym świecie toczy się walka i że konieczne jest zintensyfikowanie modlitw i zwrócenie się o pomoc do kapłana. Rozpoznanie oznak możliwego złego wpływu na życie przyjaciół lub członków rodziny to tylko pierwszy krok. Naturalnie pojawia się pytanie, co mam teraz zrobić? Ojciec Pio dzięki swojej mądrości duszpasterskiej i doświadczeniu w walce duchowej pozostawił nam cenne wskazówki na takie chwile. Po pierwsze, należy zrozumieć, że nie do nas należy osądzanie ani potępianie kogokolwiek. Osąd należy wyłącznie do Boga. Naszym zadaniem jest działać z miłością, rozeznaniem, a przede wszystkim modlitwą. Ojciec Pio radził, bądź cierpliwy wobec dusz. Nie zmuszaj ich, ale zdobądź je modlitwą i przykładem. Oto kilka praktycznych kroków, które zalecał. jeden. Zintensyfikuj modlitwę i post. Modlitwa jest najpotężniejszą bronią przeciwko wszelkim wpływom zła. Codzienny różaniec, zwłaszcza w rodzinie, jest duchową tarczą. Ojciec Pio nazywał różaniec bronią na te czasy. Post i małe poświęcenia ofiarowane przez te osoby są również skutecznymi środkami otwierającymi drogę do łaski Bożej. Drugi. Szukaj ochrony w sakramentach i sakramentaliach. Zaproszenie osoby do udziału we mszy świętej, spowiedzi i przyjęciu Eucharystii ma fundamentalne znaczenie. Jeśli jednak osoba ta odmówi, możemy poświęcić ją niepokalanemu sercu Maryi w naszych modlitwach i pokropić jej otoczenie wodą święconą.
Zaleca się również używanie sakramentaliów, takich jak medalik świętego Benedykta lub krucyfiks, jako znaków ochrony i wiary. Ojciec Pio zawsze podkreślał, że zwycięstwo należy do Chrystusa. Nie lękajcie się, bo Pan jest z wami. Wróg hałasuje, ale modlitwa go ucisza. Ta pewność powinna wzmocnić serce każdego katolika, który pragnie chronić swoich bliskich. Dotarliśmy do końca tej refleksji, ale misja nie kończy się tutaj. Jak nauczył nas Ojciec Pio, walka duchowa jest codziennością. Dlatego musimy pozostać czujni, niezachwiani w wierze i wytrwali w modlitwie. Dzisiaj nauczyłeś się, jak rozpoznać potencjalne oznaki złego wpływu, a co ważniejsze, jak działać z rozeznaniem i miłością, aby chronić tych, których kochasz. Nie chodzi o to, aby bać się wroga, ale o to, aby całkowicie zaufać Chrystusowi, który już pokonał wszelkie zło na krzyżu. Dlatego zachęcam Cię do udostępnienia tego filmu innym osobom, które również potrzebują wzmocnić swoją wiarę i chronić swoje rodziny. Subskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby nie przegapić innych refleksji religijnych takich jak ta. Zawsze pamiętaj słowa Ojciec Pio. Módl się, czekaj i nie martw się. Modlitwa jest naszą najpotężniejszą bronią.